Bardzo mi słabo ostatnio idzie w Valoranta, więc pomyślałam, że trzeba by coś zmienić. Dlatego uznałam, że założę słuchawki na odwrót i zobaczymy, czy pójdzie mi lepiej.
Co tu się dzieje? Popra...
A na C! Słyszę ich po lewo, ale muszą być tu.
A!
O kurde.
Ja pierdzielę, co tu się odwala? Ja nie wiem, w którą stronę uciekać.
O ja cię... A nie, po tej stronie nie będzie, bo słyszałam po drugiej.
Został jeden wróg.
Troje załatwione.
Uhu! Jezu, jaką miałam rozkminę, jak byłam na B i słyszałam, że są od A, a oni byli na C.
Wspaniale.
Słyszę od C, ale to znaczy, że chyba A. O kurde, nie! Najgorsze było to, że mi się wydawało, że ona siedzi na A gdzieś, a ona była tutaj. Ojej, ona tu już jest.
Został jeden wróg.
Mam? Czemu słyszę drzwi tutaj obrotowe? Tu chyba gdzieś.
Z prawej, z prawej jest impreza, z prawej.
Chociaż słyszę ich jako da.
Mam kogoś tam trafił!
Dobrze. Jeszcze jeden jest.
Słyszę go za mną, czyli jest przede mną.
Flashuję. To moje kroki słyszysz. Flashuję, ale tu nie ma spajka.
To gdzie oni są? Bo my słyszeliśmy tutaj tego spajka, o nie!
O ja dziękuję!
Ale to strollowaliśmy! Bo my poszliśmy tam intuicyjnie, bo słyszeliśmy z tamtej strony spajka, a wszystkie inne dźwięki sobie rozdzieliliśmy.
Ograniczam ich wizję.
Macie, bierzcie!
Został jeden wróg.
Kurde.
Wracam w okamgnieniu!
Useless ult.
Wróciłem na dobre.
Kurde, A. Chociaż słyszę C, ale A.
Bez podglądania!
Szczerze, aż mi się w głowie kręci.
Łapcie!
Został jeden wróg.
O kurde, skończyło mi się ammo. Chyba A, bo widzę na mapie. O, kobieta na blisko.
Flashuję, więc słyszysz to z twojej lewej słuchawce.
Okej.
To są za tobą. Po prawej nie słyszysz. Za sobą.
Kurde.
Reyna shiftuje. C.
Spike podłożony.
Orzeźwienie!
Nice, ładny hedzik.
Tego dnia, kiedy to nagrywaliśmy, było bardzo, bardzo gorąco i strasznie żałuję, że nie siedziałam akurat wtedy na fotelu NXSYS Aero od COUGAR Gaming. Jego wbudowany wentylator R G B o średnicy dwieście milimetrów skutecznie ochłodzi wasze plecy podczas długich rozgrywek w takie gorące dni jak te. Podświetlenie możesz zasilić powerbankiem, dla którego została stworzona specjalna kieszonka z tyłu fotela. Siedzisko fotela jest wykonane z miękkiej i oddychającej skóry P V C. Jakby ci było mało bajerów, to podgłówek jest przymocowywany magnetycznie. To fotel, który posłuży ci nie tylko w te gorące dni, ale będzie sprzętem na całe lata. Będzie mi bardzo miło, widzu, jeżeli sprawdzisz link do oferty COUGAR Gaming, który znajduje się w opisie tego filmu. Dzięki wielkie. Na streamie usiadł, jak ja poszłam do kuchni, to usiadł i zakupił i powiedział, że zrobił mi niespodziankę. Tylko ja potem dostałam powiadomienie z PayPala, że z mojego PayPala zostały zabrane <laughs> pieniądze. Ale starał się, tak? I to jest przykład, że chłopak może zrobić dziewczynie prezent bez dużego nakładu pieniędzy swoich własnych, tak? Chyba C jest, nie?
Tak, C.
Cel załatwiony.
Nice.
O kurde, chciałam się odwrócić.
Spike podłożony.
Wracam w okamgnieniu!
Nice.
Będzie bolało!
Gdzieś stąd. Nie, stąd.
Troje załatwionych!
Wiesz, jak to ciężko oszacować?
Po lewej, po lewej. W smoku, w smoku.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Chłopie, ja mam czternaście osiem, mam słuchawki na odwrót.
Ja pierdzielę.
Go help! Został jeden gracz.
I was flashed by a bird. Nie pomogłam mu, powinnam zginąć razem z nim. Wtedy to była dobra śmierć. Watch out for Grace, Raze Grenade. Zagrać niedostępną, to niech se będzie niedostępna.
Uwaga, puszczam dym!
You said that.
Watch out for Grace, Raze Grenade. Nie wiem, gdzie ja słyszę te kroki. Tu? Tu?
Przeładowuję.
Drzwi? A nie, to Sage.
R S. Nice.
O, ale ciężko. Uwaga na granat, wchodzi w granat.
Puszczam dym!
Idziemy na B.
Przeładowuję.
Słyszę tu kogoś, albo to...
Ograniczam.
Nie! O, kurde, bo słyszałam po lewej, no i zareagowałam na lewo zamiast na prawo. Kurde.
Macie, bierzcie! Mamy trupa. Orzeźwienie!
Nie wiem, gdzie to słyszę, nie wiem, gdzie to słyszę, uciekam. Aaaa! Nie wiedziałam, czy z lewej, czy z prawej, po prostu pchałam się do przodu. To jest takie trudne.
Puszczam dym!
Nice. Ej, czy wy też mieliście tak, że na początku się baliście grać rankedy i bardzo długo nie graliście rankedów, żeby nie popsuć komuś gry?
Nice.
Został jeden wróg.
Nice! Może kiedyś mówiłam o tym, ale tak było, no, bałam się. Nie chciałam psuć tym gier.
Przeładowuję.
O kurde, o kurde. Kłopoty.
Wszystko okej! Robię dymy. Łapcie!
O, tu z dwóch.
Został jeden wróg.
Kurde, zabiłam ich. Ja chyba muszę na słuchawkach na odwrót normalnie grać.
Lewo, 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 lewo.
Lewo.
A tu gdzie to nie wiem.
O, jest! Właśnie zwastowałam ulta. Ach. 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 Co sądzę o przetransportowaniu orangutanów na Wyspę Zielonego Przyrąbka? Sumując wszystkie aspekty kwintesencji tego tematu, mocne pytanie, to prawda, Oliwka?
Łapcie!
Can I have your Vandal? Please, please, please. I'm ulting.
O nie, robię! Przecież ja zanim się zorientuję, że mam go na plecach, jak mam te dźwięki na odwrót, to się nie da, no. Jak skacze, to kotek też skacze. Tak, patrz. A jak długo nic nie robisz, to on zasypia. Zasnął. Nie. Ach, kurde.
Poczekaj, cofnij, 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 cofnij.
Cofnęłam, ale to była ściana.
Chyba się uda, chyba zrobimy to. Nice, good job.
Atakujący
Będzie C, mówię wam. Chyba A jest, bo oznaczyli na mapie. Więc idę. No tam gdzieś słyszę w takim razie, skoro słyszę po prawej. Chociaż czuję taki delikatny niepokój, że ktoś mi jednak wyjdzie po prawej, skoro słyszę po prawej.
Został jeden wróg.
Bo ja idę na C, bo słyszę was na A.
twenty-two on Cypher.
A ja jako Cypher powiem wam, że klątwa Cyphera jest taka, że zawsze tam, gdzie się rozłożysz z trapami, tam nie pójdą.
To ma być tu. To ma być tam.
Bo musicie pamiętać o tym.
Powinno dać radę.
A, ja Reyną w ogóle gram. Ty.
No. Słyszymy C?
Ta C. Ona z Marshallem.
Ale też B.
Klatka odpalona.
Dwóch mid, dwóch mid.
Kurde.
Dwóch lub trzech. Dwóch.
Klatka odpalona.
Jeszcze jeden.
That's better. Can be garage.
Został jeden gracz.
O, sorry.
Dwóch.
Będzie A, będzie A. Słyszę z lewej strony, czyli chyba B. Smokes A.
I oznaczona.
Został jeden wróg.
Widziałem, jak zwierzę.
Gdzie ją słyszę? Słyszałam ją under, ale to nie tu.
Uważaj, bo oni mogą lurkować. Albo w ogóle gdzieś.
Słyszę ich mocno. O! Kurde, no nie wiem, bo ja nie wiem, jakie oni są odległości dokładnie ode mnie przez to.
On box. She's on box inside. No, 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 box inside.
Został jeden wróg.
Przed tobą teraz.
Ograniczam ich wizję.
No musiał... O nie!
Behind the box.
Ja pierdzielę.
Nie, no nie mogę!
Spike leży na środku.
Raise on the window.
Ha, słyszałam go tak bardzo nie tutaj. Gdzieś...
Spike na środku.
O kurde! B, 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 B jest chyba. O, co ja robię? Co ja... Jezu, nie wiem, co się dzieje, nie? Na daleko to jeszcze wykminię, ale na blisko jak są ruchy, to nie wiem, co jest gdzie.
Jedna z moich kamer jest zepsuta. A nie. Chwila. Wypuszczam osłonę. Ult jest gotowy.
Idę do ciebie.
Muszę chwilę odczekać.
Two more mate.
Be careful with C. They can rotate.
Piękny strzał. A gdzie to się wszyscy chowają?
Gdzieś się tepnął, nie wiem gdzie.
Nice.
Nice.
Został jeden wróg.
Ja, dziękuję.
Ale ciężko gra z tymi słuchawkami na odwrót, ale jest dobrze, widzowie.
Bardzo ciężko jest, bardzo ciężko. To trzeba inne instynkty.
W sensie wymaga bardzo dużo analizy, myślenie, co się robi, gdzie się jest.
Good job, everyone.
Dopadłem kogoś.
Garage, careful.
Gadasz?
Precz!
Spike leży na środku.
Kurde. Kurde, nie, no nie mogę! I to nawet nie była wina tego, że słyszę na odwrót, tego po prostu źle zagrałam.
Ograniczam. Został jeden
O nie!
Jak on słoika miał!
On się zesłojkował w takim momencie, Zaszka.
Ostrożnie.
Ja pierdzielę, nie, no nie da się grać, jest za gorąco, widzowie. Nie myśleć o dźwiękach, nie myśleć o dźwiękach.
No, Gekko aktualnie awczy, więc... Ja was słyszę.
Dopadłem cię. Oślepienie.
Leci Przeładowuję.
Mam cię.
C T.
Ach! Oni są ubici. Oni są ubici!
Został jeden wróg.
Bawię się jak na...
Uh, Gekko in right.
Nie wiem, gdzie słyszę chłopa. Gdzieś go słyszę, ale gdzie?
Nasz niosący Spajka nie żyje.
Behind jeden.
Spike leży na środku.
Ale nie wiem, które behind.
Został jeden gracz.
Kurde, no!
N T.
Ach, ach!
Spike leży na A.
Stąd strzelają chyba. Słyszę ich tu. Znaczy słyszę ich tu, ale oni są tu. Dostał raz.
No.
Został jeden gracz.
sixty-four on Raze and I S O.
Skąd on do mnie strzelał? Nie przejmuj się, wpatka, to wina tego Cyphera, że wam nie idzie. W sumie ja jestem Cypherem!
Wróg. A gdzie to się wszyscy chowają?
Doskonale.
Nice. A, thanks.
Zabieram.
Kurde! A bo ja go słyszałam przed sobą!
Dobra, to Gekka rozwalił.
Nie da się grać na tych odwróconych słuchawkach, wygrajmy to już.
Został jeden gracz.
Trzeba, że tak powiem, zająć się tą sprawą.
O, to świetne miejsce.
Został jeden gracz.
Jak kaczki. A to Zacha to Arena, a ja myślałam, że to debil, co grać nie umie.
To ma być tak.
No to też.
Aha, bardzo nieładnie dla Zachy.
Nasz niosący Spajka nie żyje.
To chyba moim opem.
Spike leży na A.
Zyskałem Spajka. Klatka odpalona.
O.
Będzie bolało!
Nice.
A gdzie to się wszyscy...
Jeszcze jeden. Na spokojnie.
Ach, no nie wiem, Zaszka! A, mózg mi się pali.
Klatka odpalona. Podłożyłem Spajka.
Nie wiem, gdzie go słyszę totalnie. A, to nasi chyba.
Cienie.
If you appear in window, I will kill you.
System.
Nice. Ale no już.
Nie wiem, gdzie go słyszę.
Nasz niosący Spajka nie żyje.
Spike leży na C.
Nice.
Się wszyscy chowają.
I.
Został jeden gracz.
Kurde, nie wiem, bo ja go słyszę z przodu, z tyłu, z dupy, z lewej, z prawej.
Klatka odpalona.
Nie wiem, gdzie ich słyszę.
Spike leży na C.
Przegramy to. O nie, Zacha!
Został jeden gracz. Doskonale.
N T, G G's everyone.
Obrońcy wygrywają.
Nice try! Nie udało się tego wygrać.